Jestem po treningu nóg i to był mój pierwszy trening nóg bez słuchawek. Teraz całe życie trenowałem z słuchawkami. Teraz widzę, ile tracę trenując w słuchawkach. Trenując bez słuchawek miałem czas skupić się, pomyśleć, zauważyć rzeczy, których do tej pory nie widziałem. Spojrzałem na swoje dłonie i mówię: Jezus, jakie ja mam zniszczone dłonie. Muszę w końcu zacząć ćwiczyć w rękawicach. Tak poważnie, to uważam, że osoby ćwiczące bez słuchawek to socjopaci. Nie wiem, kurwa, jak to jest możliwe. Zrobiłem trening tu w półtorej godziny, żeby zrobić jak najszybciej. I nawet cardio nie robiłem na siłowni, bo no nie wytrzymałbym. Robię w plenerze. Uwaga, śniadanie. Wymyśliłem to dzisiaj. Dosłownie 10 minut temu. To jest omlet na cebulce, kurczaku wędzonym i na to tortilla. <laughs> Żeby dodać węglowodanów. Zaraz obracam skurczybyka, zobaczymy, co to będzie. Tak to się prezentuje końcowo, czyli jest pomidorek jeszcze do tego i zalałem sobie to sosami, bo lubię sosy z KFD. <clears throat> Supelki do przekąszenia, kreatynka, woda, a w ogóle, a nie, już nie pokażę, no nieważne. Ale dzisiaj jest dzień zmian, tak jest. Ej, odjebałem syf. Miałem mówić coś do kamery i zapomniałem. Jadę samochodem, czaisz bazę, jadę samochodem specjalnie, bo dzisiaj mówię, dobra, nagrywam trening i nagrywam dzień jedzenia. I sobie zrobię monolog. Czaisz bazę w samochodzie. I dojeżdżam do pracy i ja mówię, ło, ej, <laughs> miałem coś mówić. A więc tak, zmiany. Otóż to, dzisiaj jest wtorek, dostałem odpowiedź na raport i generalnie przed raportem waga spadła, pokazała mi 91,8, także fajnie. Startowałem z 95, 95,5, także sporo już tej wagi spadło i widzę po sobie, że jest lepiej, chociaż troszkę jeszcze podbruda jest, wiadomo. No umówmy się, 92 kilo prawie cały czas. Dzisiaj 92, równiutkie. I odpowiedź na raport wygląda w ten sposób, że widać, że już odsłoniliśmy mięso. O kurwa. Widziałeś, jak złapałem? Widać, że dołożyliśmy mięso. O, to mówię to, co Piotrek powiedział. Widać, że <laughs> Widać, że dołożyliśmy mięso i już się fajnie to odsłania. Ale jest obcinka 200 kalorii, także jaram się, bo w sumie czasu już do Kilimandżaro nie zostało dużo. Już poniżej 50 dni chyba. Nieważne. No ale już czasu dużo nie zostało. Wiadomo, to jest to, co powtarzałem. Ja nie mam limitu wagowego. Nie mam limitu wagowego. Chciałem zejść do 90, max 89, żeby być jak najlżejszym tylko mogę, ale bez przesady, jeżeli chodzi o utratę masy. No, żeby sobie ułatwić szansę, żeby sobie odciążyć stawy, bo to jednak 6 dni się idzie w górę, jeden dzień się idzie w dół, więc stawy dostają po dupie niesamowicie. Plus jeszcze plecak do tego, więc no fajnie jest być lżejszym, no po prostu fajnie jest być lżejszym. Plus to, co mówiłem i to, na czym mi najbardziej zależy, jeżeli chodzi o utratę wagi, to zwiększenie sobie szansy, jeżeli chodzi o chorobę wysokościową. Ponieważ wiadomo, wysoko, jak jest wysoko, to tlenu jest mało. A jeżeli masz dużą masę ciała, to tego tlenu potrzebujesz więcej, żeby natlenić to wszystko, a zwłaszcza jeżeli jesteś aktywny sportowo i masz sporo jednak tej masy mięśniowej. Mówi się, że łatwiej jest czasem wejść osobom mniej aktywnym, o kurwa, co to? Nieaktywnym sportowo, nieaktywnym fizycznie, niż tym aktywnym fizycznie, bo mają mniej masy mięśniowej i mają mniej do natlenienia. Ale no cóż, zobaczymy. Stresuję się trochę tym, nie powiem. Zaczął się już stresik pojawiać. Głównie o tą chorobę wysokościową. Bo początkowo stresowałem się samą podróżą, ale w sumie już to ten stres spowodowany podróżą i długą podróżą, samotną podróżą, bo już tak daleko i tak długo leciałem, ale nigdy sam. Więc zawsze jest jakaś obawa, umówmy się. No ale ten stresik w miarę minął, podejrzewam, że dopiero przyjdzie jeszcze. No a pojawił się, jeżeli chodzi o chorobę wysokościową. No cóż, będzie dobrze. Będzie zajebiście, już się nie mogę doczekać, naprawdę. Stres, bo stres, ale ekscytacja przebija stres. Czaisz bazę. Dobra, tyle chciałem powiedzieć tak naprawdę. Miał być to minutowa wstawka, wyszła 4-minutowa wstawka, bo ja nie umiem mówić i brak składni i sensu. A więc jadę do pracy i co? Jak będę coś jadł albo pił, to będę się odzywał. Dzisiaj mam przygotowane dwa energetyki ze sobą, wyjątkowo, bo czuję, że będę potrzebował i mam ochotę na coś słodkiego, jakiś napój.
Więc tak sobie pomyślałem, że wezmę jednego energetyka takiego z mniejszą ilością kofeiny, jakiegoś Tigera chyba, zero, o smaku cytrusowym. A drugi to będzie taki już taki, wiesz, do dojebania przed treningiem pleców. Dzik. Tak jest. Dzik jest dziki, dzik jest zły, dzik mam bardzo ostre kły, jadę. Iu. Taki wichajster cytrusowy. On ma 11 kalorii na 100, więc sobie go wliczyłem. Nie ma to tam za redukcja. Zrobiłem przemeblowanie na salonie. Mam więcej widoku teraz. Kurwa, nie da się tak.
Co?
Nic.
Dawaj.
Numero due, bo jest zjazd, giga zjazd. Ryżyk z jabłuszkiem, serkiem wiejskim standardowo. Jest 16:20, także zaraz wylatuję z pracy. Jem posiłeczek, dopijam wodziankę. Coś jakiś taki kadr dziwny jest. Taki wąski strasznie. Nieważne. Zajadam, dopijam wodziankę, jadę na trening. Dzisiaj jest pull. I na pewno będzie to... Przepraszam, miałem intrudera. Na pewno będzie to lżejszy trening pod kątem ciężarów. Albo z paskami, kurwa mać. Jestem. Będzie lżejszy trening pod kątem ciężarów. Z racji na to, że mam straszne zakwasy na przedramionach, ale to mi tak mnie ciągną tu przedramiona, że masakra. Albo po prostu będę robił w paskach wszystko, zobaczymy. Ale wydaje mi się, że będzie dobry trening, bo mam, nie wiem, czuję wszystko. W sensie mam taką kontrolę nad każdym mięśniem w plecach. Nie wiem, co się dzieje, ale czuję, że to będzie dobry trening pod kątem czucia i pompy. Także dobrze. Może przypozuję coś później, bez koszulki nawet, bo już forma w miarę. Plecy wiadomo. Na plecach mi się odkłada więcej niż na przodzie. To mnie denerwuje. Plus plecy nigdy nie były moją mocną partią niestety. Katujemy, katujemy, ale coś te plecy oporniej idą. Dobra, tyle. Pał.
Najbardziej zwrotki tylko, dziwko, towarzystwo, mówię ci to szybko, nominacje. Idź stąd. Albo nie idź, nominuję Oskara z Lubina przez C. Yeah. Kwerilla, Ketchup. Kogo jeszcze nominować?
Witam. Zostały schody. Nie nagrywałem wszystkiego na treningu, bo spory tłum. Akurat na strefach, gdzie byłem, więc nie chciałem. Tam zostało 15 minut schodków, jeszcze 15 i spierdalamy. A postanowiłem, że sobie pogadam teraz, bo śmigam do domu szybko. Nie jem nic. Jedynie się kąpię. Jadę z kumplami na motocykle. Udało mi się dwóch kumpli namówić. W sensie namówić. W sumie ja dostałem propozycję, ale namówić pod tym względem, że nie chcieli ze mną jeździć. Mają słabsze motocykle. I mi było giga przykro. Ale jedziemy i celem jest kebab. Tak jest, że mam dużo kalorii do zjedzenia, to sobie przypierdolę kepsika. Zmieści się w makro i ewentualnie później tylko jeszcze białko dobiję jakoś. Zobaczymy. Przepraszam za dyszenie, ale mam tętno 160. Jestem za kurwą, wiesz o co chodzi. Przepraszam za przekleństwa, tatę, mamę. Jestem po prostu wulgarnym gówniarzem. Emocje, przepraszam. To nie jest łatwa gra. To nie ma miękkiej gry. Cześć bazę. Ludzie patrzą na mnie jak na kretyna, bo idę po schodach i gadam do siebie, ale to, że ludzie mnie mają za kretyna, to już wiemy nie od dawna. Także w sumie co mam do stracenia. Dobra, koniec tego monologu. Patrz chłopie, na samym szczycie. Idziemy na sam szczyt. Rap gry jak po schodach ruchomych.
Będzie długo, nie? A wziąłeś GoPro?
Nie.
Ja też.
Witam. Po jeździe, po kebabiku. Kebabika ChatGPT mi wyliczył, że właśnie z tamtej budki ten kebab ma około 600 kalorii. Ale tak zapobiegawczo wrzuciłem, że ma 700 i tak sobie go wliczyłem. Teraz sobie jeszcze coś rzucam na ząb, czyli naleśniczki i tak, dzień gorszego jedzenia, ale co z tego, jak to jest jeden dzień. Plus dostałem komentarz, że co by się działo, jakbym jadł czysto, bo jem serki topione. Nie uważam, że nie jem czysto na co dzień i tak, zdarzy mi się, a w zasadzie jem jeden posiłek dziennie takiej gorszej jakości, czyli na przykład jakiś właśnie gotowiec z Żabki czy z Lidla, to naleśniki. Nie uważam, że jem czysto. Pamiętajcie, balans 80-20. Jakbym jadł same takie rzeczy, totalnie się zgodzę. Ale że to jest jeden posiłek w ciągu dnia z 3,5 tysiąca kalorii, teraz 3200, no to umówmy się. To jest nieduży procent. A odnośnie serków topionych, nie wiem, to jest przecież normalny ser Gouda. To, że jest w plasterkach, to nic nie zmienia przecież to nie robi z niego serka topionego, przetworzonego, tylko jest normalny ser żółty. Tyle chciałem powiedzieć. Zajadam te naleśniczki i tyle. Kończę ten dzień. Fajny dzień. Jest 23. Pojeździliśmy z chłopakami trochę. Zajebista sprawa. <laughs> Więc fajnie. No i co? I tyle. Yo. Jeszcze kota wam pokażę. Co ja o tym myśli wszystkim? No to bym poszedł spać pewnie. Poszedłbym spać? Napiję się jeszcze.
I nie wpierdalam prądu, a wypierdala korki. Wizji nie mam po kwasie, miłości nie od molki. Nominuję mnie rekin, cię nominują płotki.